Cześć Wam. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę, sporo osób pyta yy, odnośnie tego nawodnienia, więc postaram się pokazać Wam, jak ja to robię. Proszę tego nie traktować jako żaden instruktaż, yy, czy też yy, jakieś tam doradztwo z mojej strony, bo nie o to tutaj chodzi. Ja Wam chcę tylko i wyłącznie pokazać, w jaki sposób jest to robione u mnie. Jest to jedna, wydaje mi się, z najtańszych opcji, jeżeli chodzi o wykonanie nawodnienia. Czy najlepsza? Nie wiem. Są firmy, które po prostu robią to profesjonalnie, zajmują się tym zawodowo. Ja, tak jak mówię, nie jestem żadnym ekspertem w tej kwestii. Chcę Wam tylko pokazać, jak to wygląda u mnie w sadzie. Więc co? Na początek pokażę Wam rurę. Rurę, z której robię główne magistrale. Jest to rura pięćdziesiątka, zwykła pięćdziesiątka P E. Wygląda to w ten sposób. To wrzucam sobie w ziemię w zależności od możliwości, jak tam możemy kopać, bo no wiadomo, w istniejącym sadzie sprzętem nie wjadę, więc kopiemy to ręcznie. Mniej więcej na trzydzieści centymetrów to zagłębiamy, głębiej tego nie dajemy, ze względu na to też, że po prostu jest łatwiej w przypadku jakiejś tam awarii, nieszczelności szybko to odkopać i, i, i wyciek jakiś tam ewentualnie wyeliminować. Dobra. Co na rurę? Słuchajcie, w linii rzędu montuję takie, takie obejmy na tą rurę. Wygląda to w ten sposób. No tutaj oczywiście idą śruby. Fajnie się to tutaj po prostu zaciska w tym. O, może spróbuję wam to. O. No ona sobie tutaj fajnie wskakuje, łatwiej potem to kręcić z góry kluczem. To jest część górna. Oczywiście wiadomo, w ten rowek tutaj wchodzi ta uszczelka. No i składa się to w taki sposób. Skręca się to na cztery śruby i to jest obejma na tej rury, na tej rurze głównej. Od tej głównej rury pięćdziesiątki ja wychodzę w linii rzędu. Yy, wiadomo, no staram się dzielić ten rząd w, w połowie i wychodzę sobie dwiema takimi obejmami na jeden rząd. No wiadomo, jedną w jedną stronę, drugą w drugą stronę. I co dalej? Dalej w tą obejmę wchodzi taki króciec. To jest gwint trzy czwarte, pasuje w to. Tutaj jest wyjście na rur, rurkę P F I szesnaście.
Czyli to sobie wchodzi tu do tego. Słuchajcie, czy to trzeba dawać teflon? Nie wiem, no. Ja zrobiłem na tej jednej z kwater tak, że po prostu częściowo daliśmy te króćce na teflon, częściowo wkręciliśmy bez teflonu, bez niczego i nigdzie wody nie puszcza, nigdzie wycieków nie ma. No jeszcze można jakiś ewentualnie klej do gwintów stosować, ale ja nie wiem, czy po prostu przy tym kleju to nie jest akcja jednorazowa, czy po prostu potem to się nie będzie gdzieś tam zrywać przy, w razie jakimś odkręcaniu czy coś. W każdym razie ja stosuję, teraz kręcimy bez żadnego uszczelnienia i jest ok. Tutaj wchodzi rura F I szesnaście, <clears throat> to jest ta rurka. To jest dokładnie to. Oczywiście docięte na wymiar. I co dalej? Ja sobie dalej montuję na każdej, na każdym takim odejściu montuję sobie zawór. Po co? No być może nie jest to konieczne, ale, ale ja po prostu montuję wszędzie, bo no też, tak jak mówię, no w razie nieszczelności czy, czy jakiejś tam awarii, to po prostu zamykam ten obiekt, który jest, yy, który wymaga naprawy, a reszta sobie po prostu dalej leci. Także idzie sobie taki zawór. Tu jest P, tu jest ta szesnastka, zawór. No i z zaworu idzie tu już kiszka. My montujemy na Rivulisie. O, został mi tu jeden krążek. To jest zwykła po prostu linia kroplująca z emiterami w rozstawie trzydzieści centymetrów. Radzi sobie to dosyć fajnie. Tam mnie pytaliście, dlaczego taśma, a nie przewód kroplujący. No, no słuchajcie, z bardzo prostego względu, mianowicie decydującym faktem jest tutaj cena. Wiadomo, no to jest tam w granicach, nie wiem, dwudziestu kilku, maksymalnie trzydziestu groszy za metr. Natomiast y, przewód kroplujący, no to to już jest grubo powyżej złotówki, nawet złoty tam pięćdziesiąt czy, czy złoty czterdzieści. Więc to są po prostu duże koszta, dlatego tego nie robię. I jeszcze jedna kwestia, że ja mam bardzo dużo wody w że-, żelaza w wodzie, dlatego uważam, że te moje taśmy i tak nie, no nie wiem, ja ich żywotność przewiduję na, na dwa lata, bo mówię, no jest tak zażelaziona ta woda, że, że no nie wróżę im dłużej niż dwa lata. Dlatego po prostu po taniości, żeby to można było potem też w miarę tanio wymieniać. <clears throat> Kolejna kwestia. Co na koniec rury? Wiem, że większość ludzi po prostu gdzieś tą rurę tam zawija na końcu, gdzieś tam zaczepia o coś. Ja na końcu każdego, każdej taśmy montuję sobie po prostu korek.
Wygląda to tak. No tutaj korek zdemontowany, bo tam robiłem przedłużenia do tej krótkiej kwatery, o której wam opowiadałem. Po co korek? Po to, żeby po prostu wygodnie sobie w każdym momencie odkręcić i spuścić ten syf z tej, z tej taśmy. A uwierzcie mi, robiliśmy próbę po siedmiu godzinach nawadniania, gdzie ta instalacja pracowała, cała po prostu pracowała non-stop przez siedem godzin. Syfu się zbiera po prostu tutaj w tym korku co niemiara. Jak odkręciliśmy, no to wyleciało po prostu błoto. Dlatego na końcu każdego, to jest, to jest, to, to kosztuje w granicach złotówki chyba, więc żadne pieniądze, a, a bardzo ułatwia pracę. Także mm, tak wygląda sprawa. E, jeżeli chodzi o magistrale, odprowadzenie i tak dalej. E, ja nawodnienie przyczepiam do dolnego druta. Najprostsze rozwiązanie. Opaski elastyczne, sto sześćdziesiąt długości. Dlaczego wieszam? No tak jak już tam komuś w komentarzu odpowiedziałem. Po prostu, żeby poprawić sobie troszkę komfort pracy. Yy, żeby nie wysiadać za każdym razem, gdzie gdzieś tam wygarniacz o to zaczepi. Wiadomo, ludzie przy rwaniu nie deptają po tym. Yy, Często, często spotykane problemy były takie, że gdzieś tam myszy gryzły to, te, te taśmy. Myślę, że tutaj ten problem zostanie przynajmniej częściowo w moim przypadku wyeliminowany, kiedy po prostu to wisi. No i tyle. No i nie ma tutaj większych, jakiejś większej filozofii z tym. <clears throat> Przyczepia się to dosyć fajnie, natomiast robi się to bardzo wygodnie po prostu na uruchomionej instalacji, kiedy te węże są nabite wodą. Jest to po prostu, no mówię, no wygodniej jest to robić, tak? Także tak wygląda sprawa. Co jeszcze? W jaki sposób zakończamy magistralę? Z jednej strony, tam gdzie ona się po prostu kończy, no to są korki. Ja tu chyba tego korka nie mam w tym momencie, więc wam go najprawdopodobniej nie pokażę. Co z drugiej strony? Jak wygląda przyłącz do pompy? Słuchajcie, kolano z tej strony na rurę pięćdziesiątkę, z tej strony gwint dwucalowy i tutaj sobie wkręcam końcówkę do yy, taką strażacką. Taką strażacką, żeby sobie po prostu na szybko podpinać węża od motopompy. Yy, już wam mówię, jaką końcówkę. Taką końcówkę, że wpinam sobie po prostu to. Szybka akcja. Bardzo fajne rozwiązanie. I tak to stosuję. To jest akurat króciec do y, tłoczny od pompy. Wąż tłoczny, to jest wąż ssawny. Tutaj jeszcze do wymiany mam, bo też na motopompie będę robił, to będę wyrzucał, bo to są oryginalne króćce od motopompy. Z nich będę rezygnował na rzecz właśnie takiego rozwiązania, bo tutaj wiadomo, no jeszcze z tym trochę czasu schodzi, a to się po prostu podjeżdża, podłącza, zapomina. Także tak wygląda kwestia, jeżeli chodzi o rozwiązania tego nawodnienia u mnie. Myślę, że to jest, no nie wiem, no tak mi się wydaje, że jest to po prostu jedno z najtańszych i najprostszych rozwiązań, jakie można zastosować. No i tyle. Słuchajcie, działa to. Tak jak wam mówiłem. Studnie mam na dwanaście metrów bite. Tej wody jest wystarczająco. I ta mała pompa bez żadnego problemu uciągnie hektar sadu jednorazowo na tych taśmach z rozstawem kroplowników trzydzieści centymetrów. Testowane, sprawdzone, działa bez żadnego problemu. I co ciekawe, na tej kwaterze, której jest, tam jest równy hektar, wyobraźcie sobie, że tam pod tym przejazdem, ja wam tam kiedyś to pokażę, bo tam, tam kopaliśmy, tam co kopaliśmy koparką, tam są puszczone po prostu szesnastki pod ziemią i na tym najkrótszej części tej kwatery tam jest zastosowana taśma z rozstawem emiterów co dwadzieścia centymetrów i to sobie też bez żadnego problemu radzi. Także tak to wygląda w moim przypadku, tak jak mówię, nie chcę tu nikomu doradzać, chcę po prostu pokazać, jak to, jak to robię ja i, i dlaczego robię w taki sposób. Także <clears throat> tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o kwestię nawodnienia. Pokażę wam to jeszcze przy najbliższej okazji, jak będziemy robić w sadzie. Jutro najprawdopodobniej nie. Natomiast w tym tygodniu na pewno będziemy jeszcze tam sporo przy tym działać, więc na pewno coś wam tam jeszcze z tego nagram. Także tak wygląda sprawa. Także miłej niedzieli wam życzę i pozdrawiam.